& Maarten Leutenez. Najlepsze gołębie Belgii w gołębiach takich, można powiedzieć, sprinterskich, gołębiach narodowych, które wygrywają loty narodowe. I tutaj mamy gołębie, które naprawdę są super gołębiami. Tutaj można zobaczyć właśnie tutaj koledzy Łepuchowie zakupili gołębie od właśnie Leutenezów i tutaj mamy właśnie gołębie, które lecą czołowo. Tutaj właśnie gołębie kupili matkę właśnie z gołębi Leutenez, z gołębi właśnie córka D z Warte Milian i gołębie u Łepuchów lecą czołowo. Właśnie Łepuchy przysłali tutaj zdjęcia wczoraj. Akurat dobrze trafiłem, to jest z Oscara, kupili gołębie najlepsze. Podnieśli swoją hodowlę na wyżyny sportu gołębiarskiego w ostatnich 2 latach. Gołębie, które właśnie przysłali zdjęcia i tutaj właśnie mamy matka B21, numer gołębia 5264, córka Oscara. Także tutaj te gołębie świadczą same o sobie. Łepuchowie wybrali gołębie właśnie ze spółki właśnie Leutenez. Gołębie są fantastyczne. My tutaj zakupiliśmy dzisiaj około 8 gołębi Leutenez. Tutaj właśnie jest tata i syn. Super ptaki. Tutaj good pigeon. Very good pigeon.
The best.
Yeah, thank you. <laughs>
Tutaj kupiliśmy, spytaj się, czy kupiliśmy bardzo dobre gołębie?
He's asking, did we buy good pigeons? Maybe the best.
Yes, of course, because I told you some were reserved for myself for breeding, so <laughs>
Yes, it was the reserve for breeding, so mówię, miałem rezerwowego do rozpłodu, także jedna z najlepszych.
Także kupiliśmy właśnie jeden z najlepszych właśnie gołębi Leutenez. Tutaj naprawdę powiem tak, tutaj kolegom hodowcom. Spółka hodowlana właśnie ojciec i syn tutaj Leutenez. Gołębie super, ale naprawdę powiem jako ludzie fantastyczne, fantastyczni ludzie i fantastyczni hodowcy. Tutaj akurat braliśmy gołębie i powiem szczerze, nie wybrałem dwóch gołębi, trzech. Tylko tutaj nie wybrałem trzech gołębi, bo mam do dyspozycji tam 8 gołębi, ale wybrałem 6, bo 6 jest najlepszych. Tego akurat gołębia nie wybrałem. Ale tu jak koledzy zobaczą, można zobaczyć, jakie piękne ptaki. Wybrałem najlepsze gołębie. Tutaj mają, ile mają gołębi w rozpłodzie?
How much pigeons you've got to breed?
we have 15 pairs.
15 par, 15 par.
Także widzą koledzy, mają 15 par, to jest 30 gołębi w rozpłodzie.
Hodują gołębie najlepsze z najlepszych. To można zobaczyć. Tutaj też się dostałem dzięki właśnie Arienowi Pascalowi, bo oni razem tutaj współpracują. Arien Pascal mieszka z drugiej strony, koło tam Antwerpii 30 km. Panowie mieszkają tu za Brukselą, w stronę właśnie Francji, ale wybrałem gołębie, można powiedzieć, super. Good pigeon?
The best.
Z czego to jest gołąb? Niech powie.
From what this pigeon exact is, like
This is, yeah, bred from full brother New Oscar.
pełny brat tego nowego Oscara.
To jest właśnie...
And he is also double grandchild of Eagle José. So yeah, double grandchild of our current best breeding hen.
Gdzieś tam prapra wnuk najlepszego rozpłodowca.
Mother New Oscar.
To jest New Oscar.
Tak. Tak.
O, podaj mi to zdjęcie. I tutaj właśnie mamy New Oscara, który wygrał lot narodowy. I to jest pełny brat Oscara, tak?
Tak.
New Oscar. Także widzę, koledzy, ja tutaj wybrałem gołębie, tutaj pan mi przynosił, a ja mówię, chcę tego, tego, tego. Wybrałem tutaj 6 gołębi, takich top of the top. To jest New Oscar, pełny brat New Oscara, który wygrał lot narodowy. No gołębie są fantastyczne. To jest gołąbek późny młody, ma spierzone 4 lotka. Tutaj bardzo dużo właśnie ludzi z Chin, tak? Do niego.
Tak, Chiny, Tajwan, taka mocny wschód.
A tak, tak, właśnie to są mocny wschód. To jest pan zadowolony, bo ja tutaj przyjechałem, to nie biorę jednego gołębia tam za 1000 euro, tylko kupiłem kilka gołębi, a gołębie są też, no mają swoją wartość, bo to są po 3-4 tysiące, 7 tysięcy euro, także to nie są jakieś gołąbki, które no one mają bardzo wartą, taką mocną wartość. Można zobaczyć. Super ptak, super gołąb, super gołąb do rozpłodu. Przepiękny, przepiękny ptak. Niech się spyta tutaj taty, czy znam się na gołębiach, bo tata jak zobaczył, no nie, to widział, że wziąłem dobre gołębie. Ja mówię,
He's asking, is your father knows the pigeons very well because he looked at the pigeon and he knew that he picked the good one.
Yeah. But he has already, yeah, 40 years in pigeon sport.
Yes.
So
40 lat w sporcie gołębiowskim, także zna się bardzo dobrze.
gołębia. Wybrałem dobre gołębie?
Tak, powiedział, że tak, że zobaczył i ten, że dobre są.
Tak? Tak, także widzę, koledzy, tutaj właśnie wybrałem gołębie. Very, very nice, yeah?
We hebben tezamen 11 nationaal gewonnen.
oh, yeah.
Ja, 8.
So yeah, we in total we won already 8 national victories.
8 zwycięstw narodowych.
So the first was already end the 80s, and the last one was 2 years ago.
Tak. Pierwsze zwycięstwo było właśnie w latach 80., a ostatnie 2 lata temu.
So yeah.
Także widzę, koledzy, że tutaj nie ma lipy. To są najlepsze gołębie z najlepszych. Tutaj właśnie z panem, jak patrzył, mi tu podawał gołębie, mówi tego nie, tego nie. Zobaczył, że się znam. Postawił nam dobre piwo, widzą koledzy. Także post na zdrowie. Nie? A postawił te piwo z racji tego, że zobaczył, że mówię tutaj o ojcu tutaj pana, który nam te gołębie sprzedaje, Leutenez. Zobaczył, że się znam na gołębiach, mówi, no to wypijemy sobie po piwie, bo wybrałem super dobre ptaki. Very good hen, yeah?
Yeah.
Yes, yes.
I to jest numer gołębia 9173. Z czego ten gołąbek jest? Good hen 9173.
Which one?
To jest this numer.
Oh.
O. I z czego ten gołąb jest? Niech powie.
From what are the
This is a very exclusive coupling. The father is White Eye Oscar, the father of New Oscar, and the mother is the last daughter, Bolocan, one of our best breeding hens.
Tak? To jest matka, ostatnia córka, ta Bolakan, i to jest ojciec, to jest syn, ojciec to jest znowu Oskar,
Ook met z'n vieren, maar ja.
Tak jest.
syn zwykłego.
I koledzy zobaczą, jaki jest super gołąb, jak gołąb wygląda. To jest wspaniały ptak. Także tutaj nie ma lipy, najlepszy gołąb. No?
Ja.
Very good, very good pigeon.
Very good.
Także tutaj nie ma naprawdę lipy, to są najlepsze gołębie z najlepszych gołębi tutaj właśnie u Leutenezów. Super ptaki. Tutaj mamy kolejnego gołębia. I koledzy zobaczą, jak gołąb wygląda. Tak mówię, na 7 gołębi wybraliśmy 5 super dobrych gołębi. To jest super samica. Trzeci pas się rysuje. Super gołąb. I numer gołębia to jest 2909. Super hen.
This is, yeah, inbreeding of New Oscar.
Też z nowego Oscara.
Father is full brother, New Oscar, and mother is half sister Oscar. So super inbreeding of Oscar family.
Matka pół siostra z Oscara, ojciec brat pełny nowego Oscara.
2909. Nice.
Adis. Tutaj właśnie mamy rodowód. Także gołąbki naprawdę super. Tutaj nie ma lipy. Tutaj właśnie do tego pana nas zaanonsował właśnie Arjen Pascal. Tutaj właśnie współpracują razem, ale można zobaczyć trzeci pas. Samica gwiazda. Myślę, że to jest na przykład dla kolegi Romana Jagusia z Radomska. Drugi wynik na gołębie młode w tym roku. Drugi mistrz oddziału. Na pewno takiego gołębia by też chciał ode mnie zadobyć. Super gołąb. I tutaj mamy gołębia o numerze 999.
Yeah, it's direct child, new Oscar.
Bezpośredni, to jest ona?
Syn?
Syn, tak. Bezpośredni syn nowego Oscara.
Ja.
A.
Tak.
But coupled with his half sister. So also inbreeding to current stock hen, his mother Eagle José.
Tak. I tu matka jest też Eagle Jose.
To jest pigeon, to jest son, ja?
Yeah.
Ja.
Yeah.
Tu właśnie mamy syn nowego Oscara i matka to jest mother.
Mother is Eagle.
Eagle José.
Yes, Eagle Jose.
Yeah.
Także koledzy widzą, że tutaj wybraliśmy super gołębie, naprawdę ptaki bardzo wartościowe. Tutaj ja się cieszę, że przyjechałem tutaj dzięki właśnie Pascalowi. Ale koledzy zobaczą skrzydło tego gołębia, kto się zna, to wie, o co chodzi. Ja nie będę mówił na filmie, bo nie będę zdradzał tajemnic, ale gołębie są fantastyczne. Fantastyczne. Tu wybrałem gołębi, można powiedzieć, za ponad, dokładnie za 150 tysięcy złotych. Żeby to było jasne, gołębie są fantastyczne. Tutaj właśnie bardzo dużo właśnie Chińczyków przyjeżdża, tak?
Tak, bardzo dużo. 80% Tajwan i Chiny.
We had already 8 times first national, several national ace pigeons, but this is one of the most special birds we ever had, because the location we are and the wind there was on the national races, it was as good as impossible that we won the first national, second national ace, but he did.
Tak.
So there was as good as no other early bird in our area, but he came it directly to his loft. So it's his very smart bird, and
Bardzo mądry ptak. Tak jak nie oczekiwano się, no to wygrał wszystko tak, jak chciał.
Tak?
yeah.
Najlepszy z okolicy był.
Znaczy najlepszy z Belgii.
No.
Tak można powiedzieć. Także widzą koledzy, że tutaj są super ptaki. Tutaj właśnie Jelle Roziers paruje gołębie z jego gołębiami.
To jest tak, najlepszy z najlepszym się paruje, tak? Je rodzaj przywiózł samicę, sparowali razem. Tutaj właśnie są też gołębie. Tutaj są gołębie najlepsze z najlepszych. Naprawdę fantastyczne gołębie, ale są fantastyczni ludzie. Naprawdę, jest super.
He's saying that the pigeons are great, but the people selling pigeons are more important and you guys are the best really. So yes.
Naprawdę tutaj ojciec tutaj jest z synem, oni wszystko wiedzą, o co chodzi. Gołębie są piękne. Piękne. Tutaj właśnie na 7 gołębi wybrałem 5, 2 są słabe. Zawsze będą słabsze gołębie, ale jest 5, to są gołębie total najlepsze, jakie są, nie? Widzą koledzy, że fantastyczne ptaki. Super.
Yeah.
To jest super gołąb. Piękny ptak i to jest numer gołębia
147. Yeah.
947. Ja?
Yeah.
Top of the top.
Full top of the top. Full brother new Oscar.
Pełny brat nowego Oscara.
This one we kept for ourselves several months ago already.
Tak, kilka miesięcy trzymali go tylko dla siebie, nie chcieli go nikomu sprzedać.
<laughs> To jest właśnie płodu. To są gołębie, które zdobywają czołowe nagrody w Belgii na 14-15 tysięcy gołębi. Ale tak jak mówię, dzięki właśnie koledze właśnie z Belgii, który mnie tutaj zamówił, mogę te gołębie sobie dzisiaj zakupić. Tutaj właśnie oni są zdziwieni, że przyjechał gościu z Polski, tak? Bo oni zawsze mówią, że Chińczyki, Tajwańczyki, tak?
Tak, 80-90% to jest wschód.
Nie koledzy, zobacz. Takie gołębie się wybiera. Tutaj był brat, była siostra tego gołębia, ale ja wybieram takie najlepsze, które są.
I tutaj mamy, to jest samiczka, ja? Duwin.
The hen, yeah.
Ten.
Tutaj mamy samiczkę przepiękną i numer gołębia to jest 90 90.
Inbreeding new Oscar.
Z nowego Oscara.
I to jest nowego Oscara, to jest samica zimbredowana New Oscar, ja?
Father is direct son and mother is full sister. So, yeah.
Matka pełna siostra, ojciec półsyn. Oscar.
Także widzą koledzy, że tutaj no nie ma lipy. Gołębie są fantastyczne. Chciałem tutaj podziękować, naprawdę. Gołębie są, może kosztują wszystkie dużo, ale są przepiękne, fantastyczne. Także tutaj nie ma lipy. Gołąbek taki mocno wyrywny. To jest inbred, ja?
Inbreeding, yeah.
I to jest inbred Oscar.
New Oscar, yeah.
Tak, nowy Oscar.
Nowy Oscar and
New Oscar, son with sister.
a, brat and
So, yeah.
Syn z siostrą.
siostra z nowego Oscara. Jest to zimbredowana samiczka. Także widzą koledzy, że tutaj nie ma lipy, to jest wszystko zrobione. Kto chce DNA, to też nie ma problemu, ale gołębie są najlepsze. Tutaj, jak powiedział tutaj właśnie kolega, on tylko się zajmuje przez 10 lat ostatnich tylko gołębiami, tak?
Tak.
Tylko właśnie lotowaniem, rozpłodem.
Profesjonalnie.
Gołębie są super, mają 15 par w rozpłodzie. Co bym tylko takie chciał sprostowanie zrobić, że właśnie kolega Andrzej Górniak ze Stalowej Woli zdobył wszystkie mistrzostwa w gołębiach starych na moich gołębiach. Pracujemy tutaj z jego, znaczy z nim brał gołębie jeszcze jak była właśnie hala w Sosnowcu na wystawie. Zakupywał ode mnie gołębie, także Andrzej Górniak wszystkie gołębie, które teraz mu lecą i w tym roku zdobył mistrzostwa w kategoriach B okręgu właśnie Kielce, to są wszystkie gołębie z moich gołębi, także niech kolega Jankowski tutaj nie robi jakichś tam pomówień, pomyleń w gołębiach, bo gołębie pochodzą z mojej ręki, wybrane wszystkie takie, jakie mają być. Także kolego Jankowski, gołębie, które Andrzej Górniak posiada w swojej hodowli, asy rozpłodowe pochodzą z mojej hodowli, także zrób sobie sprostowanie, czyje gołębie, z czyjej ręki, u kogo latają. Także pozdrawiam serdecznie, koledzy hodowcy, dobry lot. Danke.
Yeah.
Super.
And good luck. The quality is really super.
Nie.
Spytaj się, czy wybrałem dobre gołębie?
He's asking if he picked the best pigeons you can offer him. That is this gonna be good business?
This is the best we offered. Yeah.
The best, najlepsze, the best.
<laughs> We don't have, yeah, it's all directly from the base.
Ja.
Yeah.
Także widzą koledzy, ja trafiam w górną półkę.
Naprawdę jestem bardzo zadowolony tutaj z wizyty właśnie dzisiaj, ale to tylko dzięki Arienowi Pascalowi, bo on mnie tutaj właśnie zarekomendował, bo tutaj właśnie hodowcy nie każdy chce przyjmować, ale widzę okazję, że piękne gołębie. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.